Witam. Nie wiem, czy, czy go dobrze mierzę. No to jastrząb, samiec. <clears throat> Przed chwilą ślizgnął się tutaj po dachu. Spadły mi troszkę te gołębie. Dziś są wypuszczone z port. Po zimie pierwszy raz i od razu tu nawet <laughs> jedna samica tiplerka e, od tego kolegi e, z Radomia, z tej linii takiej angielskiej prostej, po rodzicach angielskich, widzę, że na drzewie siedzi. Gdzieś tam jeden tipler widziałem, że na drewutni między drzewnym tak samo siedzi, a reszta, a reszta idzie tu jeden Budapeszt. Nie wiem, czy go widać, ale tam są jeszcze trzy. O, bije już nie. Ajajajajajajajajaj. A już, ale jeszcze nie odpuszcza. A? Już bił jednego, odlatuje. Nie wiem, pod słońce jest, to nie wiem, czy będzie widać cokolwiek. Ale no tak to wygląda. Nie poradziłem sobie. A tu jest drugi. Dramat. Tu jest drugi. To jest drugi krąży, a drugi, a inny bił z, z innej strony. Także e, no tu jest ta samica tiplerka. O, gdzie tutaj przeleciała blisko. Nic nie widać. Ona to świeża jest. E, tu jeden krąży tak samo. Wyczaiły stołówkę. I a tu jest ta. O, siądzie na drzewie? Przedtem siedziała na drzewie. Ona się boi. Pierwszy raz dzisiaj wypuszczone są te gołębie, a poza tym te są tam. Tu są dwa, cztery, pięć. E. Tu, a jeszcze jeden jedzie na dół Budapeszt. No jest kłopot straszny. Nie wiem, gdzie ten jastrząb odleciał, bo były dwa. Jeden, a jeden jest tu, cały czas czai. Nie wiem, czy go tego w ogóle tak nie widzę. Tam jest samiec. On przed chwileczką, jak mówiłem, ślizgnął się po dachu, to go widziałem, tak go śledziłem, a tu inny uderzył z innej strony. Także e, nie poradziłem sobie z nim przez ten okres. Dzisiaj jest super pogoda, no ale tak jak widać, nic z tego nie będzie. Tu jeden Budapeszt. Nie, nie Budapeszt, to jest ta samica tiplerka. A ten zaraz ją skubnie, bo tam ona poleciała tam. Ajajaj, nisko lata. Leci tam dołem. A niziutko leci.
Niziutko leci. Siądzie na drzewach. Siadła tam na, na nie wiem, czy to topola, czy brzoza jest. <laughs> Te gołębie nie latały, nie wiadomo, a ten jastrząb tutaj odchodzi. Będzie je tutaj pilnował. A strzelanie nic nie daje. No tamtego wytrąciło. Ten bije gdzieś tam w tamtą stronę. Tam gdzieś bije, nie wiem, czy go widać, ale odwraca się w tą. No i to tak e, idzie w tą stronę. E, tam się na, na latawce się ustawi, a te schodzą na dół. Schodzą na dół. Najgorsze, że muszę jechać, a, a wypuściłem, myślałem, że będzie spokojnie. Śliczna pogoda jest. No ale to jak widać. Jak na tą chwilę, to jeszcze ptaki takie, one te schodzą mi tutaj gdzieś. O, tu są. Nie wiem, może dosiądą. Zamknę im klapę i nie wchodzą i niech siedzą zamknięte. No, na chwilę tak, żeby troszeczkę te skrzydła przeprostowały. Śliczna pogoda jest. I te wesolutkie gołębie wyleciały, no i, i takie na, naprawdę takie kocury te gołębie są, ale nic z tego nie będzie, bo hmm. jak tak, to tego dwa naraz, no jeszcze tak nie było. Te gdzieś uciekły. Tu jest jeden Budapeszt samiec, zejdę im może na dach, niech sobie usiądą. Bo one jeszcze... Te gołębie tak po zimie to tak nie bardzo. Od października siedziały, a tu jest Budapeszt. Dwa tiplery, zagłębiaki i, i angielskie. Ale tak mówię, po zimie to one takie hmm, pierwszy raz otworzone, no pogoda, gdzie one są? A tu są. I takie nierozlatane i od razu od razu je huknął jastrząb. Ej tak. Ale nic z tego nie będzie, bo jak to taka sytuacja, a co najbardziej ciekawe, to przez hmm, tydzień czasu były gołębie na dachu. Goniłem i tak dalej, takie wypuściłem, żeby je złapał jastrząb. Eee, i, i akurat te nie wziął. I goniłem je i wtedy tak jeszcze zimno było i, i, i tego. Niech mi ktoś powie, skąd wiedział, że te nie trzeba łapać. To aż, tak jak w Matrixie. Tutaj latają w każdą stronę. Tu jest takie białolotko takich stiplerów angielskich. Samiczka. Wiesz? Te gołębie po zimie to tak się zachowują, <laughs> jakby nie moje gołębie.
No, no i teraz trochę wystraszone są, to to e, tam się ciężko siada. No ale niech siadają, niech wchodzą. I jeszcze jeden tipler tam wpadł tam między, między drewno tam o, o, e, te kominkowe, tam pod drewutnie. Widzę, że tam siedzi, na, to niech wyleci spokojnie. Ale w każdą stronę latają. A tu jest to na białych lotkach. Samiczka Siplera angielskiego. I tak nie mogą siąść. Jak już siadają, a już siadły. Tu już siadły Budapeszt jeden. I, i po kolei będą siadać. Ja już wezmę im klapę, spuszczę, żeby już więcej nie wychodziły, no bo... Hm. I tu jest to angielski. Tamta samica siadła tam na drzewie, ta, ta nowa, świeża taka. Jest cała ich para. No i siadła, żeby, żeby czasem nie skubnął ją aż, bo szkoda. Była już załączona jest w parę z takim siwym samcem. Ej, tak w kółko będą się kręcić. A, są dwa, dwa, nie, dwa zagłębiaki i dwa angielskie. Zrobimy pauzę. Wezmę i spuszczę tą klapę. <laughs> Kocury są fajne, te gołąbki, takie fajne, naprawdę fajne. No ale cóż z tego jak... Tu jest zagłębiaczek jeden. Co z tego jak jaszcząb na, na chwilę nie odpuszcza. Jest problem straszny, nawet jeden, dwa. Jeden w górze, drugi na dachu, uderzył w dach. I co ciekawe, mi się wydaje, że to były dwa samce. Także e, walka trwa. Ale to nierówna walka jest. To się tak kręcą. Nie wiem, październik, listopad, grudzień, styczeń. No. Trochę posiedziały te gołębie. Nie wiem, czy nie mogą siąść. Nie wiem, było ich sześć? A tu jest... Aha. Nie wiem, co się stało, to z tymi białymi lotkami nie ma. Może siadła tutaj na dachu. A tutaj fuk, fuk. Ale boją się. Jak to świe jak świe po świeżym otwarciu, to się gołębie boją. Boją. O, a tutaj ta samica czarna angielska siadła.
I tak. I te też boją się strasznie. Uderzył w nie, ja, raczej, raczej nawet one były w górze, jak bił jastrząb, ale się boją. No tutaj dwa samce tiplery, tego zagłębiaki. Zaraz je pokażę na dachu. Niech jeszcze się pozlatują. Może tamta samica. Zrobię pauzę. O, wyleciał ten. U, jaki wystraszony. Wyleciał ten z drewutni. No i tutaj mamy jednego samca zagłębiaka i samiczkę z angielskich. Jedno z angielskich lata. Jedna ta samica e, siedzi tam na drzewach, ta siwa. To jeszcze mam Budapeszta jednego. Resztę tam spuściłem klapę. Jedno mi nie siadło jeszcze. I jednej takiej szymlowatej. A te to śliczne. Kocury są z tych, tych zagłębiaków. Ale tam jeszcze wychodzą mi to. Także wezmę je, przymknę. No. No tutaj jedno tutaj mi na dachu na białym, jednej samicy jakiej szymelki jeszcze brakuje. Ale i tak. Także znów czeka mnie ciężka przeprawa. Ta jest fajna. Taka czarna. Ładny gołąbek. Z zeszłego roku super to latało. To jest młoda samica z zeszłego roku. A nie. Nie, to jest samica. To jest samica z Biłgoraja. Na niemieckiej obrączce myślałem, że to jest moja samica. A tu leci jeden, jeden siwy na... Nie, to jeszcze grochowy nawet na, na plecionym ogonku. Nie mogą siąść. Także a reszta to trochę tam tutaj jest. Już nie wchodzą, bo mogą być tutaj samiec. A to najgorzej to nie wiadomo co z tamtą samicą. Tą siwą. <clears throat> Siedzi tak, żeby sobie ona tak jak, tak jak mówiłem, ona wypuszczona jest dziś pierwszy raz. No i żeby, żeby ją tego muszę za chwileczkę rozstawić. Rozstawić drabinę, położyć kurtkę, no bo jak bije tutaj uderzył na gołębnik, no jest kłopot. A, a ja już muszę jechać. Przyjechałem tak je wypuścić, myślałem, że tylko tu samica mi siedzi tutaj na, na jaskółce, tutaj na, na białych lotkach. One po tylu miesiącach to one, hmm, one takie nie bardzo te gołębie są. To też jedno leci. Nie mogą sobie poradzić z siadaniem. Jeszcze dodatkowo ten jastrząb. Raczej dwa i no to tak. Tak to mniej więcej wygląda. Zobaczymy. Zobaczymy, bo Nie mogę sobie poradzić. Ale co najciekawsze, to jest tak jak mówiłem, skąd wiedział, że tych gołębi nie trzeba łapać. Tydzień czasu je tutaj wypuszczałem. Dwa. Praktycznie one spały na dachu. Gonione były cały czas, rzucane i tak dalej. I ich nie złapał. Bardzo zastanawiające, a tutaj gołębie pierwszy raz tego i od razu huknął. Jedno tu, jedno w górze. I, i tak to. Najgorzej to nie wiem, gdzie właśnie nawet nie widać tej samicy takiej e, e, szymlowatej, takiej szymelki. Gdzieś tam poleciała w tamtą stronę. Jak to jest, że te gołębie jak, jak są e, przytrzymane trochę, to takiego dostają troszeczkę tak. Nie mogą załapać, o co chodzi. No, do wieczora może się pozlatują. Także tak króciutko, samoloty latają. Wiosna na sto procent, no ale, ale też i kłopoty z jastrzębiem na sto procent, chociaż dziś jest chyba ostatni dzień, gdzie jest tak pogoda, a później już jest zapowiadane znów, e, znów jest e, deszczowo. Troszeczkę ta woda e, e, powiedzmy wsiąkła i, i co? I no trochę tak przesuszyło się, no ale jak jutro, od jutra znów deszcz, no to też nieciekawe. Tam gołębie się poniosły ładnie. Jakbyście koledzy e, e, gdzieś tam wiedzieli o obrączkach adresowych, potrzebuję e, zamówić sobie obrączki adresowe, ale takie, żeby były oblewane, e, takie nie aluminiowe, grawerowane, tylko normalnie, tak jak są związkowe obrączki, tylko e, żeby były to a, a, obrączki adresowe. Ten tipler nie może siąść. Ono jak tego to tutaj leci. To dajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś namiary na obrączki. Dzwoniłem w kilka miejsc, no to do jednej, w jedno miejsce się w ogóle nie dodzwoniłem, a w drugie tylko robią e, e, obrączki e, aluminiowe, takie grawerem. Ale to nie bardzo mnie, e, zeszłego roku miałem te obrączki, ale raz, że e, wytracają ten kolor, a dwa, że mało treści się na nich mieści. No takie niskie są. O, siądzie? Nie. Boi się? Nie siadł. Jest tutaj samczyk taki niebieski. Niech wchodzą. Jak coś, to dajcie znać w komentarzach. Jednej jeszcze samicy. Brakuje jeszcze tej si-, tej, i ta siwa samica. No zobaczymy. Zobaczymy wieczorem, jak to tego. Ja im tutaj, żeby one już tu nie wychodziły. To jest ta fajna taka. A, coś się dzieje. Syreny wyją.
No więc ja pootwieram po prostu klawisze, żeby klapy tego zostawię, a, a resztę będzie po prostu zamknięte. A tak to fajne kocurki. Ładne te gołąbki są, w takiej formie, aż normalnie gołębi chcą rozwalić. Dlatego je też chciałem wypuścić, bo a tamta samica będzie tam siedzieć na drzewie. No zobaczymy. Takie jak strzymane gołębie to tak się zachowują dziwnie. Także pozdrawiam wszystkich. Jak zwykle zapraszam na kolejne filmy. Świeci słońce, ładna pogoda, ale nic nie widać w ekranie. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.